No, trzeba przyznać, że było to bardzo długie i bardzo piękne przemówienie. Pan prezydent się napracował niewątpliwie. Za serce Polaków tutaj ujął. Powiedział kilka słów ważnych, na przykład o biurokracji, prawda, co jakoś media tego jakoś nie cytują, to jest ogromny fragment, 1/4 przemówienia to jest o tym, że trzeba walczyć z biurokracją, że liczy się nie urząd, nie władza, tylko rodzina, rodzina, naród, praca i tak dalej. No tego już nie cytują. Powiedział jeszcze o Powstaniu Warszawskim, no, także generalnie rzecz biorąc bardzo, bardzo ładne przemówienie. Natomiast co do konkretów tej wizyty, no powiedzmy jasno, na razie są żadne. Jeżeli pan prezydent Trump mówi, że Ameryka z przyjemnością sprzeda nam ten na przykład gaz płynny, no to oczywiście ten gaz płynny sprzedają prywatne firmy i nie potrzebujemy pana prezydenta, żeby z nimi się dogadać. Prawda? Natomiast ja powiem nawet więcej, jeżeli pan prezydent powiedział, że by chciał, żeby to było kupowane, no to te firmy nawet mogą lekko podnieść cenę, uważając, że Polacy będą się czuli zobowiązani do kupienia tego gazu tak czy owak. I szczerze mówiąc, niektóre źródła podają, że jest to jeden z najdroższych gazów, o ile nie najdroższy, który jest nam oferowany. No przecież z Kataru jest bliżej, jeżeli już mamy naturalny gaz z Norwegii, także chodzi o to, żeby nie mieć wyłącznie tylko z Gazpromu, no bo jak będą mieli 100%, to nas mogli w każdej chwili zadławić, więc to jest słuszna uwaga i warto nawet trochę drożej zapłacić, ale powiem tylko trochę. Natomiast co do rakiet Patriot, to ja nie jestem tutaj zachwycony, bo to nie jest tak, że Ameryka się zgodziła nam sprzedać te rakiety Patriot. Ja nie widzę potrzeby rakiet Patriot. Nie wiem, przed czym one by nas miały chronić. Chronić być może przed jakimiś rakietami rosyjskimi w Królewcu, no bo to jedyne dla nich ewentualne zastosowanie. Natomiast no, nikt przy dobrych zmysłach nie będzie atakował Polski z takiego małego kawałka terenu, jakim jest Królewiec, narażając się na odwet oczywiście. Także to nie jestem zachwycony tym zakupem, tym bardziej, że rakiety Patriot, no one były zaprojektowane w 1961 roku, pierwsze serie wypuszczone na rynek w 1976. Pamiętam jeszcze wojnę izraelsko-egipską, właściwie palestyńską, gdzie one się średnio spisywały w Palestynie. Także no, te wersje nowe są oczywiście polepszone, ale nie wiem czy na tyle. W żadnej poważnej wojnie to nie było sprawdzone.
Także istnieje silne podejrzenie, że pan Trump nam chciał sprzedać coś. No, szczerze mówiąc, jeżeli powiedział, że każde państwo powinno zwiększyć swój wkład w NATO, żeby nie tylko USA na tym płaciło, no to ostatecznie, no cóż, jeżeli uważamy, że NATO jest nam potrzebne, no to czemu nie kupić rakiet Patriot, prawda, a nie załóżmy tańszych rosyjskich, nie? <laughs> Więc, albo chińskich. Także to jest logiczna konsekwencja tego, że jesteśmy w NATO. I czy chcemy być takim grzecznym chłopczykiem w tym NATO? No ja bym nie chciał akurat.
Prezydent Donald Trump wspomniał jeszcze, gdzie media polskie w ogóle przemilczały ten temat, pewnie nie bez powodu. Mówię tutaj o nadmiernej biurokracji, że jednym z wrogów właśnie cywilizacji zachodniej jest nadmierna biurokracja.
No, to o tym powiedziałem oczywiście, przypominam przed chwilą. I to jest stały, stały motyw w naszych tutaj przemówieniach, tekstach i tak dalej. I się bardzo, bardzo należy cieszyć, że aż tyle Jego Ekscelencja Donald Trump poświęcił w swoim przemówieniu właśnie o tym, jak szkodzi biurokracja. Tam również są takie dość kąśliwe uwagi powiedzmy Unii Europejskiej, to ci, którzy odrzucają tam Boga, wiarę, prawda, wartości europejskie, to chodzi o Unię Europejską. Prawda? Także on to bardzo, bardzo, bardzo dobrze podkreślił. No ten fragment jest wybity, to jest bardzo obszerny fragment, bo tam przemówienie też było długie, ale to jest długi fragment, czyli jak ćwierć przemówienia, powiedzmy.